W otwarte okno wskoczę nad ranem, tuż obok się położę, nim wstaniesz. Duszy stałość skradnę całą, ty dostaniesz do łóżka podane nowe życie na śniadanie. Pozwól, że cię nim nakarmię. Szczęściem nie bój się nakruszyć, wypełnimy nim poduszki. W otwarte okno wpuszczę promienie
Czołem.
Witamy. Kochani, jak zapewne większość z Was już wie, a ci, co nie wiedzą, właśnie się dowiedzą, że już niedługo, bo
18 czerwca.
w kościele Świętego Szczepana w Raszynie odbędzie się najważniejszy dzień naszego życia, ponieważ właśnie tego dnia zawrzemy sakramentalny związek małżeński.
Po prostu zaciągniemy przed ołtarz.
<laughs> Nieprawda, skąd chciałeś. <laughs> Dlatego z ogromną radością chcielibyśmy zaprosić Was na ten najwspanialszy dzień, żebyście dzielili z nami tą najważniejszą chwilę naszego życia. Dlatego serdecznie zapraszamy 18 czerwca o godzinie 17 w kościele Świętego Szczepana w Raszynie.
O 17. W Raszynie. Tak jest. A to jest zaproszenie, które chcielibyśmy dostarczyć Wam wszystkim indywidualnie, ale po prostu nie jesteśmy w stanie technicznym, fizycznym.
Nie jest to możliwe.
Po prostu się nie da. No, dlatego ta wiadomość elektroniczna specjalnie dla Was. Od nas, od Justynki i Grzesia. See you later. Do zobaczenia.
na śniadanie. Wprost do łóżka.